Witamy w Dolnośląskiem, jesteśmy w Oleśniczce. A jak jesteśmy w Oleśniczce, to musi być bardzo ciężki dobór imion z KGW właśnie w Oleśniczce. Czyli mamy dzisiaj z nami Anię i Anię. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To i co robimy?
No, gotujemy pyszną zupkę z grzybków.
Dobrze. Grzybków. A jakiegoś kurczaka dodamy albo inne drobiowe historie?
A oczywiście kurczaczek. Będzie i kurczaczek.
Będzie i kurczaczek. I będziemy robić wywar, bulion, tak?
I będziemy gotować bulion, tak.
Bulion.
Ja będę kroiła warzywa, Ania będzie dodawała przyprawy, a ty będziesz nam tam zapalał gaz.
Tak.
Zachwalał, jakie to piękne i fantastyczne rzeczy mamy w Dolnośląskim. Co leci tu?
Teraz ziarenka pieprzu.
Dobra.
Jeszcze parę. Tak?
Ile? 5, 6, 7? Jakoś takoż.
No, tak koło 10. Ziele angielskie
Wiem, co się dalej wydarzy. Tak zwana święta trójca. I liść laurowy, nie?
i liść laurowy.
No dobrze.
I tu dajemy udka z kurczaka.
Dobra. Dziewczyny, włączam? Włączam, nie?
Tak, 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 tak.
No właśnie, na co czekamy? Dobra. Siup, możemy lecieć. Nie wiem, czy wiecie, wątróbka bardzo zdrowa, jest źródłem żelaza hemowego, a dodatkowo ma coś takiego, co się nazywa tauryną. To bardzo fajna rzecz dla dzieciaków w młodym wieku, na rozwijanie mózgu. Ta wątróbka ma w sobie magiczne rzeczy, więc jeśli się zmienia dietę, już dla dzieciaków, już jak odchodzą od cycka, zaczynają jeść stałe pokarmy, to wątróbka w jakiś delikatny sposób przemycona, fajna sprawa.
No właśnie, stąd... Tak, dzieciaczki, które odchodzą od cycka, to jeszcze bardziej taką wątróbkę zjadają, bo one mają mniejszą świadomość, ale już później starsze dzieciaczki to też jest oszukiwać.
To prawda. Trzeba jakoś oszukiwać, nie?
Dlatego między innymi właśnie ta wątróbka w żadnych kluseczkach, bo ona nie wie, że tam jest, nie będzie widać.
Nie będzie widać jej. Tak jest.
Nic nie będzie widział.
Super.
Też często właśnie stosujemy wątróbkę do różnych farszów, między innymi do kaczek, tak, bo ona tam jest przemycana.
Tak.
Też dużo wątróbki dodajemy, jak robimy na przykład w domu takie swoje pasztety.
Aha, aha.
Tak, też wtedy się właśnie dodaje wątróbkę i dzieci zajadają, nie wiedzą o tej wątróbce, że ona tam jest, a jednak te wszystkie właściwości, które ona ma takie naprawdę super, są przemycone.
Co rzucamy pierwsze? Bo zaczyna się
Pierwsze cebulkę, a bez czosnku
Cebulkę.
cebulka.
proszę ją rzucić, dlatego że czosnek nam się tutaj musi troszeczkę rozgrzać cebulka, żeby się dopiero go...
Oczywiście.
Czyli dużo cebulencji
Tak.
Cebulki dużo, bo będzie dużo grzybów, tak.
i czosnek.
A to chwilę niech się przyrumieni cebulka, dopiero potem czosnek.
Przyrumieni. Tak.
To wszystkie.
Grzyby raz, dwa i trzy. Ale dużo towaru.
Tak.
A, bo i na dotyk, do gołąbków.
Tak, odłożymy sobie troszkę do gołąbków.
Tak, tak.
O tych gołąbkach zaraz wam wszystko powiemy. Trzy.
Pozwól, Kuba, tam Ania posoli, popieprzy.
Tak.
Dobra.
Nie powiem, co zrobi dalej.
Pieprzymy.
<laughs>
A widzieliście, jak to się robi ten? Na zachodnich firmach i w tych różnych fancy restauracjach?
Tak jest. To był dwa razy pieprz? Nie, sól białe.
Sól.
Białe. Grzyb lubi sól.
Tak.
Lubi.
Zamiechaj. A tu się grzeje, dobrze. Okej. Rzecz najważniejsza teraz. Czyli to teraz będziemy oszukiwać te dzieciaki większe i robić dla nich kluseczki, w których jest bardzo dużo wątróbki. Wątróbki, która ma te wszystkie rzeczy i wartości odżywcze, o których mówiliśmy wcześniej.
Tak.
Pokażcie mi co i jak.
No więc trzeba tą wątróbkę solidnie oczyścić, bo ona to ma takie, wiadomo, że w wątróbce jest żółć, trzeba powykrawać wszystkie te takie rzeczy, które są po prostu gorzkie, bo one jakbyśmy tego nie powycinali, to niestety, ale będzie gorzkie.
Okej. Dobra. Dodają trochę goryczy, tak, to prawda.
Tak, dodają trochę goryczy. Tej wątróbki nie będziemy dawać Bóg wie ile, dlatego że to jest, będą kluseczki, no i wiadomo, że to też nie trzeba aż nie wiadomo ile tych kluseczek, ale tak, żeby nam zupka wyszła taka gęsta, ale nie za gęsta, nie?
Mhm. Dobrze.
Dobra.
Cudownie. Okej. A doprawiacie kiedy? Po.
Po.
No to bzyk.
Teraz oddzielimy żółtka od białka, bo białka ubijemy na sztywno.
Okej.
Tak.
Dobra. Dwa jajka.
Tak, dwa jajeczka.
Dwa jajka.
Mhm. Dobra. Solimy?
Można.
Dobra. Super. Białka są.
Białka są gotowe, to ja
Dobra.
Białka są.
teraz połączę wątróbkę tutaj z roztartym żółtkiem i mąką. Będę się tak starała dawać tej wątróbki, żeby po prostu nie za bardzo rozrzedzić, żeby tego ciasta nie wyszło aż bardzo dużo, bo zupki nie mamy aż bardzo dużo, żeby nie była za gęsta, prawda?
Dobrze. Dobrze, jasne. No bo mąka oczywiście zagęści naszą zupę
Tak, tak.
Tak.
z klusek.
Teraz utrę to nie
A myśmy już dawali tą gałkę muszkatołową, czy jeszcze nie?
Tak, już damy.
dawaliśmy.
Teraz gałka muszkatołowa.
Okej. No tak, to będą sztywne kluski. Ja myślałem, że one będą bardziej płynne, ale fajnie. To białko je rozciągnie, ale nie da im tyle płynu. Bomba. Soliliśmy, soliliśmy na każdym etapie. Dobra.
Teraz ja proponowałam, żeby włożyć te grzyby już do tego wywaru.
To dziewczyny, powiedzcie mi, ile ma zostać.
1/3 proszę. Mhm.
1/3, tak, zostawiamy.
Dobra. 1/3 dla mnie to będzie teraz.
Jest ok. Teraz to może pianę.
Dobrze, Aniu, możesz mi teraz tak, to teraz piankę. Nie, tak też stopniowo nie wszystką, dobrze?
Dobrze.
Dlatego, żeby nam za bardzo nie rozrzedziła.
Okej.
No, zobaczymy, jak to będzie.
Piękne, ta pianka też nam da lekkość w tych kluskach, prawda?
Tak, właśnie, dlatego to troszeczkę to wymaga pracy, ale jednak ta ubita piana, ona będzie taka, że te kluseczki będą takie bardziej puszyste.
Tak, możemy.
Możemy kłaść kluseczki. Chodź, Ania, ja przejdę do środka.
A ja teraz przygotuję troszeczkę tutaj ziół właśnie do zupki, posiekam.
Dobra, to też coś ciachnę z tobą.
Dobrze.
Dobra, ja kluseczki kładę.
Ale ładne.
Lubczyk, tymianek, koperek, majeranek.
Tak. Koperek i teraz i majeranek. I siekamy, drobniutko siekamy i dodajemy do zupki.
Tak, daj jeszcze trochę. Bardzo proszę.
I myślę, że to już będzie wszystko w tej zupce, co potrzeba.
Dobra. Super.
Jak pachnie.
Pięknie. Które twoje ulubione zioło?
Wszystkie zioła lubię. <laughs>
Super. No dobrze, to ja tak jak chciałaś, Aneczko, odrobinę kopru i te twoje dorzucamy, a potem to sobie damy do
Tak, bardzo proszę. Tak, a ja dam wszystkie moje ziółka.
Mi się wydaje, wystarczy, bo jest dużo.
naszej zupki. Świetnie. Ulala, piękna zupa.
Tak.
Świetnie.
No to
Genialne.
To nalewam.
nalewamy, tak?
Nalewamy.
To nalewamy, proszę bardzo.
Nic nie potrzeba. Genialny balans. No dobra, to kładziemy. Nalewajcie, ja przejdę do środka spokojnie.
Tak.
I co? I kończymy kopereczkiem.
I kończymy kopereczkę.
Pięknie. To mamy raz, dwa, możemy nalać aż trzy. Świetnie. No dobrze, to my nalewamy zupę. Zaraz będziemy zaczynać nasze drugie danie.
Nie żaluj, Aneczko, kluseczek, bo te kluseczki są tutaj, one tutaj robią dobrą robotę, także bardzo cię proszę, dolej tych kluseczek. O tak, dziękuję.
Proszę, proszę.
Kluseczki robią dobrą robotę.
Tak.
Bardzo dobrą.
A jak chcecie sprawdzić jaką, to musicie spróbować.
To musicie spróbować. Ale zapachu to chyba nikt tutaj nie.
I co jeszcze? Nie, ale musicie sprawdzić też przepisy i rozsmakować się w tym naszym polskim drobiu, bo jest genialny.
Jest genialny.
Zupa raz, zupa dwa i zupa trzy. Nalewamy trzecią i zaraz widzimy się w drugim daniu.
Tak jest. I proszę bardzo, trzecia.
I życzymy smacznego, bardzo proszę.
Smacznego, smacznego.
No cóż, będziemy robić gołąbki. Gołąbki będziemy robić z dwóch rodzajów kasz. Mam tu kaszę jęczmienną i kaszę gryczaną. Kasza gryczana była ugotowana na wywarze z grzybów.
Ok?
Kasza gryczana to też nazwa kiedyś tej kaszy właśnie była taka, że mówiono na nią tatarka. Teraz poproszę Anię, żeby mi tutaj pokroiła indyka i zmieliła.
No właśnie, bo gołąbki nasze będą składać się z kilku rzeczy. Oczywiście będą zawinięte pewnie w kapustę. Widzę gdzieś tam, że to chyba będzie włoska.
Tak.
Będziemy mieli je z kaszą, właściwie z dwoma kaszami, z grzybami, ale głównym bohaterem jest tym razem indyk.
Kuba, przesyp nam tą kaszę tutaj do tej wielkiej miski.
Wszystko, szefowa?
Tak, dziękuję Ci bardzo.
Proszę. Dobra, postaram się ją tak trochę rozluźnić. A dziewczyny, a nie, jeszcze drugi ten kawałek mięsa indyczego?
Nie, nie, wystarczy mięska tyle, tak?
Wystarczy, dobra.
To jest tak mięsko.
A wiem, czego nie powiedzieliśmy Państwu. Nie powiedzieliśmy Państwu, z jakiego to jest kawałka indyka. Co to jest?
Udziec indyka.
Udziec indyka. No właśnie, piersi z indyka, duże, jasne, trochę do innych rzeczy, natomiast mięso z indyka ciemne ma w sobie dużo więcej smaku.
No właśnie, to jest kolejny warunek indyka, że on ma różne mięsa w sobie, prawda?
Nie? Tak jest, tak jest. Przecieramy do tego
Tak, mielimy.
Do tej mniejszej miseczki, do mniejszej miseczki, bo ta się nie zmieści pod...
bezpośrednio? No, świetnie.
Tak, także poprosimy tą mniejszą miseczkę.
Macie pokaż. Nie ma problemu.
Tak.
Hop. Dobra.
Sorki.
Super. Duże oczko!
Duże oczko.
Duże oczko.
Okej.
Teraz proszę przełóż to mięsko do tej kaszy i
Mamy to. No właśnie, to było moje pytanie. Ja tak się zastanawiałem. Mieszacie ugotowaną kaszę z surowym indykiem?
tak, tak.
A.
Tak.
Nie podsmażacie tego najpierw.
Nie będziemy podsmażać.
Nie.
Dobra.
Niech to mięsko odda wszystko, co tam ma w sobie do kaszy od razu.
Do kaszy też da smak i wszystko.
Tak, tak.
Grzecznie wrzucamy. Widzę też, że było mielone na grubym oku.
Tak, żeby ono nie zginęło w tym wszystkim, aczkolwiek ono, tak jak mówiłyśmy wcześniej, ono jest takie wyraziste mięsko.
Tak.
Jeszcze poprosimy o tą miseczkę raz, bo jeszcze
Tą miseczkę jeszcze wykorzystamy.
Dobrze.
zmielimy te wcześniej przygotowane grzyby z tą cebulką też na grubym oczku.
Aha, czyli to, co mam tu.
Tak.
Dobra, odpalamy. Świetnie.
Mamy to.
Wiecie, co moja babcia zawsze robiła? Na samym końcu jeszcze puszczała bułkę.
Bułkę.
Tak jest, bo ta bułka też czyściła wszystko, nie?
Tak. Czyściła i wszystko właśnie się nie marnowało, pewnie zostawało w maszynce.
Ale rozumiem, że bułka tutaj nie wchodzi, bo tutaj nie mamy co zagęszczać. To wszystko nam się zepnie kaszą.
Tak. Schowamy teraz, żeby nam nie przeszkadzało pod spód i będziemy działać dalej.
Dobra. I trochę świeżej pietruszki.
Pietruszki, sól. Nie w tą stronę.
No już jest, spokojnie.
Tak.
Dobra.
Farsz mamy gotowy.
Okej.
Teraz sobie wyścielę dno naczynia żaroodpornego dużym liściem.
Aha. No właśnie, bo ty te liście masz już poparzone, Anka.
Liście właśnie mam poparzone, bo myślę, że ta sztuka parzenia liści to już jest każdemu bardzo dobrze znana.
Ekstra.
Teraz wyłożymy naczynie żaroodporne liśćmi dużymi, żeby się nam nie przypalało.
To jest włoska.
To jest włoska kapustka.
A włoską parzymy tak samo jak białą, tylko że dużo krócej.
Dużo krócej, zdecydowanie.
Rozumiem, że wkładacie całą główkę do wrzątku osolonego, on sobie trochę chodzi, potem wycinacie głąb i oddzielacie.
Nie, ja robię troszkę inaczej.
No.
Wycinam głąb i tą właśnie taką tą twardą częścią wkładam kapustkę do dołu.
Do dołu.
I ona, włoska moment, chwileczkę, ona się wszystko pięknie rozchodzi.
Tak. Ona się otwiera. Świetnie.
Także już dno mamy wyścielone.
Dobra.
Teraz podleję troszeczkę bulionu, tego, który gotowaliśmy wcześniej też do...
Aha. Mamy cebulkę. Co do środka?
Mamy cebulkę. Teraz do tego jeszcze damy, jeszcze ze dwa ząbki czosnku, że niech się też uduszy.
Pomidor?
Ale to już nie będziemy, tylko kroimy, bo później będziemy blendować, dobrze?
Dobra. Dobrze. Będziemy blendować? To ja mam świetny sposób.
Tak.
Pokażę Wam, w jaki sposób można bardzo drobno pokroić czosnek.
Dobrze.
Wiecie jak?
Nie.
Też bym.
Tak.
Trzeba mieć jeszcze silną rękę.
Tak jest.
I przerzucamy.
A, to macie, macie.
Dobrze. Co, pomidorki pokroję do sosu.
Tak.
Dobra.
A ja bardzo bym prosiła o ten farsz, bo będę zawijała gołąbki. A wy tu z Anią róbcie sosik.
Bardzo proszę, farsz podaję.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Powiedzcie mi, macie dwa rodzaje pomidorów. Jedne, rozumiem, że puszka, no bo mamy zimę, bo jesteśmy, nie mamy, jesteśmy w sezonie pomidora, a ten drugi ładny wasz?
Tak. Świeże pomidory.
Świeży pomidor, super. Bosko. No dobra. Zabiorę łychę.
Bardzo proszę.
Ekstra. I zaczynam wrzucać pomidory. Opla. No ładne. Czy ty chcesz od razu śmietankę?
Tak, bardzo proszę. Proszę wlać śmietankę od razu.
Czyli pyrka sobie. 36, 30?
I sobie 30.
30.
30, tłuszczoch, mówiąc wprost.
Tak.
Dobra.
Ja jeszcze zrobię tak, że dam takie malutkie tutaj skraweczki masełka.
Okej. No, masło zawsze dodaje smaku, szczególnie przy drobiu. Świetnie. Jak długo i w jakiej temperaturze?
180 stopni i myślę, że tak do godzinki.
Świetnie. I blendujemy. Czy ten sos ma być gęsty?
Tak.
Chcecie go rozciągać jeszcze wywarem na przykład, czy nie?
Myślę, że będziemy go redukować, żeby był właśnie gęsty.
Żeby był gęsty.
Żeby był gęsty, tak,
Mhm. Ania, daj mi kawałek papieru, bo jest jednak
Redukujmy.
żeby był zawiesisty.
gorące to ucho.
Blendujmy.
Proszę bardzo, teraz będzie znowu głośno. <laughs>
Niech będzie. W kuchni musi być głośno.
Tak. Może już, Aniu.
Już. Ja wiem, że długo.
<laughs> Zasnąłem.
<laughs>
Nie, nie zasnąłem. To się wytnie. Spoko. Sos gładki.
Tak.
Przestawiamy z powrotem na ogień, nie?
Tak.
I redukujemy. Jak długo?
Niedługo, dlatego że on już jest bardzo ładny.
Jest bardzo ładny.
Tak, on już jest bardzo ładny i myślę, że długo się nie powinien już gotować, tylko teraz jeszcze go trzeba po prostu dosmaczyć, prawda?
Świetnie. Zabiorę. Dobra. Dosmaczyć. To będziemy robić na samym końcu, bo nasze gołębie potrzebują około godziny. Wyciągamy, układamy, polewamy sosem i mamy wasze drugie danie gotowe.
I mamy drugie danie gotowe. Pięknie wyglądają.
Okej. No, cieplutkie. Ekstra. Jak sprawdzasz?
Tak, kapustka jest mięciutka. No tutaj w nerwy wbijam, to jest tak.
Czyli sprawdzasz tak naprawdę po kapuście, bo wiemy, że po takiej godzinie mięso indyka i tak jest ścięte, nie ma opcji.
Tak, na pewno jest ścięte, nic tam nie ma opcji, żeby się coś innego działo.
Dobra.
Teraz, Aniu, proszę skroić
Tak, i ja kroję kopereczek.
Dobrze.
koperek, żeby tutaj nam ładnie ozdobił i zapachniał, a ja w tym czasie będę już nakładała na talerze, żeby można było kosztować naszych gołąbeczków.
I co? Jak to się mówi, mamy to.
Mamy to.
Mamy to.
No nieźle. Cudowny, fajny przepis. Musicie je absolutnie sprawdzić. Sprawdzić i rozsmakować się w polskim drobiu, bo jest genialny.
A jak pachnie!
Mieliśmy... No to siup.
Siup.
Oj, ładnie. Klasyk. I koperek, co?
I kopereczek świeży.
Dawaj.
Koperku nie żałujmy, jak zwykle.
Dziękujemy. Smacznego.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Smacznego.